Moja aktywność ruchowa spadła na samo dno, sięgnęła dna, więc muszę zacząć coś robić. Dzień pierwszy, spróbujemy. Zacznę e, chodzenie. Mistrz Robert Korzeniowski pokazał, w jaki sposób e, się chodzi i jak w ciągu <laughs> sześciu tygodni uzyskać wspaniałą sylwetkę, więc ja e, będę chodziła. Nie pokażę tego, bo <clears throat> mówię, jestem w tym momencie nie do pokazywania, nawet się nie uczesałam, żeby nie zwracać na siebie uwagi. No, to dzień pierwszy. Nieomal kilometr przeszłam. Pierwszy dzień wystarczy. No, nie było tak źle. Hej kochani, dzień drugi. Ja się wybieram na kilometrowy marsz. Chodziarstwo, nie marsz. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Pani, idziemy. Nie wzięłam ze sobą wody i to był błąd, ale jakoś przetrwam. Następnym razem woda obowiązkowa. Od pięty zaczynamy, po linii prostej idziemy. Biodra pracują, ręce pracują, łopatki wyprostowane, zasuwamy. Pół kilometra za nami, a teraz z powrotem w drugą stronę będzie kilometr, ale jeszcze przejdę dalej. Kochani, pokażę technikę. Tutaj nie ma nic innego, ale przeszłam półtora kilometra w jedną stronę i znalazłam takie super miejsce, odludne. Tutaj takie są chaszcze, nie chaszcze, jakieś buraki chyba rosną, a z tej strony jest oddzielone od e, ulicy. I tutaj będę sobie teraz przyjeżdżała i tu będę chodziła, bo teraz tak półtora kilometra przyszłam w tą stronę i teraz jak będę wracała, to zrobię drugie półtora kilometra, czyli będę miała dzisiaj trzy kilometry zrobione. Do domu idę. Muszę się coś napić. Uff, i prysznic.